Chciałabym Wam pokazać, jak uszyć taką poszewkę na podusie. Na zamek zapinana i z taką wypustką ozdobną. Na taką poszewkę na poduszkę potrzebujemy około 45 cm, ponieważ jest to wkład wielkości 40 cm. Około. No, to się wepchnie później, wciśnie się. To oczywiście odejdzie.
To jest brzeg fabryczny, tak?
Tak. Zostawiam po 2 cm na szwy, czyli jedną część, tą część wierzchnią, wycinam 44 na 44.
Czyli dwa osobne kwadraty, tak?
Nie. Jeden kwadrat, ten wierzchni, wycinamy właśnie taki 44 na 44, a w tym drugim kwadracie musimy dodatkowo ująć jeszcze zapasy na zamek, ponieważ gdyby to była zwykła taka prosta poszewka, to bym mogła ten zamek wszyć w szew, tak jak jest tu, o, w ten sposób. Ale ponieważ chcę do tego też użyć tą wypustkę, ona jest dosyć gruba i ona dobrze by tutaj no, powodowałaby, że zamek źle by się nam odpinał, mogłaby tu przeszkadzać, więc dlatego zamek zrobię mniej więcej w tym miejscu, a wypustka będzie naokoło tej poduszki. W tym celu będę musiała ten tył przeciąć. Jeżeli ktoś będzie szył taką poduszkę, taką poszewkę bez tej wypustki, przykładowo, to może ten zamek wszyć w szew.
Tkanina, którą używamy, to żakard.
Żakard. I teraz tak. 44 plus 4 cm do zamka. Dlatego zostawiam tutaj takie duże zapasy, ponieważ żakard ma też tendencję do prucia. I zanim przystąpimy na przykład do obrzucania tego, to już w dużej części on już będzie postrzępiony, więc lepiej mieć większy zapas, żeby się nie poniszczył, zanim będzie zszyty. 44.
Czyli szeroki 44, długi 48.
Tak. I tak mniej więcej 2 na zszycie, 2 na zamek. Powiedzmy 10 cm od brzegu. Tu przecinamy tą część. Tutaj też jest jeszcze taka dodatkowa trudność, ponieważ tu powinniśmy też patrzeć na wzór. Na przykład, żeby wszystkie kwiaty szły do góry. Tak samo będziemy musiały później to przyłożyć z kolei do tego, żeby kwiaty szły do góry, bo to ładniej wygląda. Tak samo tutaj. Te dwa kawałki, jak będziemy zestawiać do zamka, to też musimy pilnować, żeby szły w jedną stronę, bo możemy to przegapić. Do tej poduszki będziemy również potrzebowali zamek kryty 40.
I takie trzy kawałeczki możemy teraz obrzucić.
Wszystkie naokoło, wszystkie części.
Myślę, że tak, lepiej tak będzie, bo właśnie obawiam się, żeby nam się to nie zaczęło pruć.
Obrzucamy na overlocku lub na maszynie, tak?
Tak. Zwracamy uwagę na wzór. Przykładamy prawą do prawej. I teraz 2 cm od brzegu, 4 cm od tego brzegu zszywamy. To samo powtarzamy z tej strony. Teraz musimy to sobie zaprasować. Przygotujemy tu sobie miejsce do zamka.
Zmieniasz stopkę, tak? Stopkę.
No to chyba tak.
Montujemy stopkę do zamka krytego.
Teraz musimy to przytrzymać. Już, bądź też przypiąć możecie sobie, żeby równo tu wyszło.
Ciężko.
Nie wiem, może coś najechałam, ale chyba nie. Dobrze. Zapinamy sobie zamek. Sprawdzamy. Dobrze wszyty. Tą część z zamkiem na razie zostawiamy w spokoju.
Poczekaj, jeszcze ją tylko odprasowaliśmy trochę.
I teraz będziemy wszywać wypustkę. Wypustkę będziemy wszywać 2 cm od brzegu. Tu 2 cm. I zaczniemy ją też mniej więcej tutaj w tym miejscu wszywać. Troszkę zostawiamy zapasu, bo tak jak widać, ona już się wystrzępiła. Użyję też tutaj takiej pomocniczej stopki. Niektóre maszyny mają stopki do wszywania wypustki, ale jeżeli nie, to możecie użyć stopki typu narta albo tej właśnie takiej, to jest chyba do zamków, nie? No, jak mam tutaj w tej chwili.
I przy samej wypustce.
Tak, staram się jak najbliżej. No ja tutaj już czuję jakiś opór. Tutaj też nie możemy zbytnio dopuścić, żeby wciągnęło nam tutaj tą wypustkę i ten materiał spod spodu, żeby nie pomarszczyć. Im grubsza wypustka, tym gorszy problem. Ale tym lepszy efekt końcowy będzie.
Ja tylko nie rozumiem, czemu te 2 centymetry musieliśmy zostawić, a nie mogliśmy szyć.
Bo tyle dodałam na szwy.
Aha.
Chodzi o wymiar poduszki, żeby mi się zgadzał. Nie musimy tyle zostawiać, bo przy innego rodzaju materiałów wystarczy nam 1 centymetr, ale żakard to jest taki specyficzny materiał, który lubi się pruć. Dlatego zawsze raczej staram się zostawić więcej zapasu. Nacinam jak gdyby na rogu.
No, żeby zakręcić.
Tak, żeby zakręcić.
No znowu 2 centymetry, tak? Bo też było tyle zapasu.
Tak, znowu dwa. Tak będzie naokoło. I teraz to tak, to jest gruba wypustka, więc to muszę wybrnąć z tego tak może trochę dziwnie. Aha. Stworzę z tego taki róg.
Zawsze się tak robi?
Nie, jeżeli wypustka jest taka normalnej grubości, nie stwarza takiego kłopotu, to można wtedy ładniej to zakończyć. Aczkolwiek no, sposób jest podobny. Przy bardzo cienkiej wypustce można lekko najechać jedno na drugą, ale tu byłoby to niemożliwe. Później to by może nie chciał się ten róg dać tak wywinąć. Obcinam zameczek. Później go tu przymocuję, ale teraz na razie przykładamy tak, prawa do prawej. Znowu sprawdzamy zgodność wzoru. Można sobie na przykład troszeczkę to upiąć, chociaż na rogach, żeby zanadto nam to gdzieś nie odjechało.
Wywracamy. I teraz po tym szwie będziemy jechać. Wręcz nawet teraz staramy się poprawić to, czego przed chwilą nie mogłam zrobić, ponieważ tutaj miałam problem z dojechaniem do tego miejsca, bo to mi się w stopce tak strzępiło. Ale teraz będę się starała jeszcze bliżej wypustki pociągnąć tą nitkę, ten szew. Przynajmniej się postaram. I kontrolujemy to, żeby dół się nie wmarszczył. Zakręcamy. Teraz zrobiłam tą stronę, to proponuję, zanim zaszyję do końca, tworzyć trochę zamek. Bo później nie będziemy mogli jej wywinąć na prawą stronę. Będzie ciężko.
Objechałam naokoło. I teraz będziemy wywijać rogi. Już mamy tutaj troszeczkę tych zapasów, więc proponuję, żeby tak zagiąć, zagiąć, przerzucić. Tak, tak.
Myślałam, że będziemy to obcinać.
Nie. Nie, bo tak jak mówię, możemy po prostu... To jest materiał o luźnym splocie. On z czasem może zacząć się tutaj pruć, wychodzić, coś się może dziać, więc stąd te zapasy i nie radziłabym tego ścinać. Jeszcze odprasujemy naszą podusię, włożymy.
A możesz rozwinąć tak, żebym mogła pokazać? O, coś takiego. Jak to ładnie wyszło.
Nawet tak wyszło dosyć blisko, nie ma jakichś tam nadmiernych przerw. Nigdy nie dociągnie się do końca. Musiałaby być to stopka typowa do wypustki i to do wypustki grubej, bo przy takich normalnych domowych maszynach to i tak jest do wypustki cienkiej.